Kochani, witamy was na naszym... Hejka kochani, witamy was na naszym kanale Pięcioraczki w nowym odcinku i dzisiaj pierwszy na naszym kanale.
Hejka kochani, witajcie. Haul zakupowy.
Tak, pokażemy wam nasze nowe ubrania, które wczoraj kupiłyśmy lub ostatnio.
Lub ostatnio.
No więc co? Za chwilę pokażemy wam stylizację numer 1. Kochani, to jest moja pierwsza stylówka, czyli stylizacja. To jest taki biały top.
Taki bardzo ładny tutaj, proszę bardzo.
I to jest top z...
Z boku z takimi ściągaczami, proszę bardzo.
Dokładnie. Tu też po drugiej stronie. I to jest top z Zary.
Proszę bardzo. Taki piękny. I spodenki.
Tak, i spodenki, one są spoko.
Proszę bardzo, odwróć się, modelko. Wracamy się pięknie i czekaj chwilę. <laughs> Teraz zaczynamy pokaz mody, Maja. Proszę bardzo.
Okej.
Okej, chodzimy.
Okay.
<laughs> Proszę bardzo. Maja, pięknie. Okej, a więc stylizacja numer 2. Proszę bardzo, Julia.
Tak wyglądam. Mam na sobie te krótkie spodenki, które właśnie wcześniej pokazywałyśmy z dziewczynami. No.
Z Terenowa. I teraz tutaj bluzkę już ma, ale no jest prześliczna. <laughs> Ta sukienka idealnie się komponuje do tych właśnie spodenek. I teraz czas na pokaz mody, kochani. I były komplikacje, jak widać. I <laughs> Julia, wypowiedzcie coś o tej sytuacji?
Masakra.
Proszę bardzo. Słowo komentarza od Julii.
Okej, teraz moja stylizacja.
Czyli stylizacja numer 3. I teraz Natalia, proszę bardzo.
Tak. Tutaj mam taką spódniczkę, która jest z...
Terenowa.
Tak, z terenowa.
<clears throat> Tak samo jak spodenki Julii. Proszę bardzo, taka ładna.
Tak. Taka. Ogólnie kupiłam ją wczoraj. <laughs>
Więc najnowszy, świeży zakup.
Tak. No i jeszcze taka kurteczka z Morala.
Ze sklepu Mayoral, właśnie.
Tak, tak.
Mayoral.
<laughs>
I ona jest takimi tutaj pięknymi, zobaczcie, kryształkami, które tak w słońcu pięknie mienią.
No.
Sprawdzamy co chwilę sytuację. Czy nie będzie znowu efektów specjalnych, tak jak był u Julii. Więc proszę bardzo, teraz zaczynamy pokaz mody, kochani.
Okej, moi drodzy, teraz moja stylizacja.
Czyli stylizacja numer 4.
Tak. Zobaczcie, tutaj mam taką kurtkę jeansową z Zary. Ona jest taka oversize, to jest rozmiar
Tutaj kolejne komplikacje.
152.
Ja się wystraszyłam.
Dobra.
<laughs>
Niespodzianka jest. Dobrze, więc podsumowując, cały czas patrzę, podsumowując, kurtka z Zary, rozmiar 100, 152, taka oversize, ją kupiłam miesiąc temu, ale mówię, pokażę Wam, bo naprawdę moim zdaniem jest bardzo ładna.
Tak.
Tutaj bluzka, którą kupiłam wczoraj z Zary, z serii właśnie Simba, taki w stylu tie-dye. I takie spodenki z Mayoral z kryształkami i one były do kompletu z tą no, jacket z kurtką, też jeansową, tak, Natalii z kryształkami, tutaj są spodenki z tego.
Są naprawdę prześliczne. Tą Natalii. I one również przepięknie się, te kryształki tutaj mienią w słońcu.
To teraz tak prezentują. To teraz
Proszę bardzo, pokaz mody.
stylizacja numer 5, czyli już ostatnia.
Więc proszę bardzo, tutaj cały outfit jest z Zary. Spódniczka taka piękna.
Tak, bardzo. Czarna, zwykła, ale właśnie taki welurek to jest. Mi się bardzo podoba.
I prześliczna w przecudownym kolorze, naprawdę jest piękny.
Magnifika.
Koszula tutaj z takim <laughs>
Kołnierzykiem.
kołnierzykiem, w przecudownym kolorze niebieskim, mój ulubiony. Więc proszę bardzo, pokaz mody za chwilę.
Dobrze, proszę bardzo, tak się prezentuje stylizacja. Teraz pokaz mody. I na scenę wychodzi pani Oliwia! <laughs> Proszę bardzo. Gotowe? Moi drodzy, jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę.
Subskrypcję.
Nie zapomnijcie o naciśnięciu dzwoneczka, żeby być na bieżąco z każdym naszym filmem. I co? Do następnego filmiku, buziaczki.
Pa!
Pa!